Siema, siema, witajcie z tej strony ja Tomcio Koks, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft Hardcore na kanale, widzowie, to już jest trzeci odcineczek z Minecraft Hardcore na kanale i dzisiaj, jak wiecie, na ostatnim odcineczku zacząłem budować domek, więc dzisiaj go postaramy się skończyć, żeby po prostu mieć już go dokończonego maksimum jak się da. Zostało nam niewiele do końca, bo zostało nam już tylko skończyć teoretycznie dach oraz, no, miejmy nadzieję, że uda nam się go zakończyć. Podłogę trzeba jeszcze zrobić i oświetlić go trochę bardziej oraz też zostawić drugie piętro postawić, żeby nie było aż tak wielkiej tragedii. No, widzowie, od lutego rozpoczynamy daily prawdopodobnie, więc będzie trwało do końca roku, więc bardzo serdecznie zachęcam do wspólnej zabawy, żeby no, nie było smutno mi, że was nie ma, bo ja się staram się robić dla was jak najlepsze filmy, jak nie z Minecrafta, jak nie z Fortnite'a. Czytam wasze komentarze i na kanale się pojawi prawdopodobnie jutro Fortnite, a pojutrze coś też lepszego się pojawi. Więc bardzo was zachęcam do zasubskrybowania kanału, do zalajkowania i też wam dziękuję, widzowie, za 760 subskrypcji na kanale, bo już nas jest naprawdę dużo i miejmy nadzieję, że ten kanał będzie się rozwijał w ciągu dalszym, bo to, co my robimy, to, co ja się staram robić dla was, to jest naprawdę dla mnie wielkie poświęcenie i kiedy nie w nocy, kiedy nie w dzień robię dla was filmy, więc docencie to. No i widzowie, na Discordzie pojawiła się nowa zakładka ciężarówki widzów, gdzie wysyłacie swoje ciężarówki z Euro Trucka Simulator 2 na kanale. Znaczy, Boże, na kanale. No, że wysyłacie po prostu swoje ciężarówki i co 3 miesiące wybieram najlepszą ciężarówkę i Paysafe Carda o wartości 30 zł wygrywa dana osoba, więc warto zachęcam do zabawy, żeby wygrać o wartości 30 zł Paysafe Carda. Bardzo was serdecznie do tego zachęcam, a my jak już mamy troszeczkę drewna, a troszeczkę go jest, troszeczkę mało, no ale na razie starczy do uzupełnienia haciendy chałupy. No i tak jak już widzowie wcześniej wspomniałem, na pierwszym odcineczku znaleźliśmy wioskę, teraz rozbudowa chałupy, to w kolejnym wypadałoby pójść do kopalni, więc jeśli zostawicie tu maksimum 10 łapek, na maksimum, jak zostawicie 10 łapek w górę, to wiem, żebyście chcieli kolejny odcineczek i to już będzie kolejny odcineczek, jakby można było powiedzieć, może i kopalni. Dokończymy sobie tu. Szybciutko, myku, cyku, pyku.
Żeby już do końca było to zrobione. Tu jeszcze dachu nie ma. Dachu. No wiadomo, przez U z kreską, czy nie wiadomo jak to się wymawia. Ale okej. Dachuje się nie kreskuje. Może być. Dobra. Dach mamy pierwszej zrobiony jakby warstwy. No i lecimy z kolejną, żeby nie było, że raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Robimy tak jak na dole. Zrobimy sobie domek dwupiętrowy, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Żeby nie było też jajców. Bo jak są jaja, to i jest niebezpiecznie. Ale tu sobie polecimy tak troszeczkę nie po bożemu. Dobra, polecimy sobie tak. Jak tu zrobimy tak jakby troszeczkę mniejszy. O, pyk, pyk. Okej, dobra. Jakoś to wygląda. Jakoś. Ale to trudno. Trudno się mówi, trudno bytu. Okej. Kolejny stack. No wiadomo, że dachu teraz będzie ciężko zrobić, bo jeszcze trzeba będzie ogarnąć jakby spodek, ale miejmy nadzieję, że na tym filmie go skończymy. Wszystko się okaże, czy go skończymy, czy nie. Czekajcie, jak tu idzie? Dobra, tak to idzie, okej. Nie jest jedno, nie jest jedno za dużo, dobra, okej. Tu, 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 tu. Dobra, udało się. Mamy to. No to co, robimy na początku dach, nie? Będzie prościej, jak jesteśmy już na... W sumie i tak nam nie starczy maksimum drewna na... Jakby to rzec na teraz, więc trzeba będzie iść znowu pozbierać. Myślę, że teraz by przydałoby się iść z tamtej partii. W sumie tam jest drzewo, tam są drzewa jeszcze. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się potoczy. Najlepiej, kurde, tak pozamykać na razie te jakby dziury wszystkie. O, załóżmy tu. Dobra, idziemy po drzewo. Idziemy szybciutko po drzewo, kurde, siekierki nie mam. Czy ja mam kamień w tym swoim jeszcze domku? Czy jeszcze nie, czy nie mam kamienia? Tu nie mam kamienia, kurde. To muszę żelazo zużyć. Ajajaj, dobra, czekajcie. Jest inny pomysł. Żeby tego żelaza jeszcze nie marnować. Przecież tu jest bruk.
Jeszcze fajnie jakby żelazo jeszcze było w nim. Kurde, nie ma. Chyba. Chyba żelaza nie ma. Ale jest golem za to. Czemu golem tu jest? Mam pochodnie? Nie mam pochodni. A że szkoda. Ej, fajna kopalnia się tu zapowiada. Ale to w kolejnym odcineczku. Jeśli wbijecie 10... O, ale węgiel jest. Tak jak mamy węgiel, to jesteśmy uratowani w miarę. To w kolejnym odcineczku idziemy do kopalni. 10 łapek w górę i idziemy do kopalni w następnym odcineczku. Jeśli chcecie kolejny odcineczek z Minecraft Hardcore, już czwarty będzie. A my wykopiemy szybciutko sobie węgiel. Rozbudowa dalej domku. I oczywiście żywiołu wszystkiego. Ile tego węgla jest? What the fuck? Dobra. Gramy to. Okej. Trzeba się teraz stąd wydostać. Mamy dirt, mamy dirt. <coughs> Przepraszam. Musiałem. To tu jest. Dobra. No, come on. No. To jest oszustwo. O. Aha, poszedłem po... Tomek, jesteś mądry. Inteligentnie. Teraz zginę przez głupotę jakąś. Jestem inteligentnie mało rozwinięty do przodu. Ogólnie, jakby ktoś pytał. Bo Tomek poszedł po... Tomcio poszedł po kobla, a wyszedł z węglem. No, czemu myślałem, że to jest creeper? A jakby creeper był, to by byłoby troszeczkę śmiechu głupio warte. Idziemy sobie zrobić szybciutko. Idziemy sobie szybciutko zrobić siekierkę. Siekiereczkę, siekierunię. Dobra. Szklankę by się przydało zrobić. Żeby trzymać rzeczy swoje. Świnka. Chrum, chrum. A my jemy żarcie i jedziemy dalej. Jedziemy z tym koksem. Kończymy domek dzisiaj. Chyba. Chyba kończymy domek dzisiaj. Co poradzić. Lokalizację mamy dobrą. Przy wiosce. To jest git. To jest good, moi drodzy państwo. Teraz trzeba drzewa więcej niż tyle, co miałem. Jeszcze na podłogę, żeby było. Na schody. Mam trochę, jeszcze przydałoby się te zrobić. Szyby. Nie wiem, czy ja mam tyle piachu. To też zależy od tego, czy ja mam piach. Fajnie jakbym miał gdzieś tu blisko piach. Nie chcę się jeszcze położyć do grobu, ale no, piach by się przydał do szyb.
Może gdzieś tu będzie. O, jest coś. Chyba. Zaraz sprawdzimy to. Zaraz to sprawdzimy. I się ciemni już. A jak się ciemni, to jest trochę niebezpiecznie się robi. Jest coś, tam jest jakiś kawałeczek piachu. Ale to dalej nie jest wciąż to samo jakby. To nie jest jakby to samo wszystko. A jest trochę tego piachu, to jest good. To jednak jestem uratowany trochę. Zaraz tego też pozbieramy, żeby nie chodzić trzy razy. Żeby sobie nie chodzić, to zawsze można. Czemu ja nie skończę tej siekierki? Tylko robię tom i tom jakby. Trzeba sobie też sprzątać w eku, a nie tylko. Dobra, zaraz się szybko cofamy do domu. Tylko nam się ta siekierka skończy. Żeby nie walczyć z creeperami. I nie tylko. Jeszcze sobie szybko pozbieramy piachu trochę. By ten piach był. Poszło, dobra mi. Na razie tyle. Sobie przepalimy to szybciutko. Idziemy się położyć spać i będziemy dokończać domek. Szybciutko. Jeszcze szybko sobie to zbierzemy raz. Ja wiem, że kusi. Ja nie mogę, jak coś kusi mnie, to ja muszę to zrobić, nie? Bo potem będę wracał, cofał i wszystko inne. To mi się krówki, kurde, żeby się rozmnożyć. To szybko też to zrobimy. Teraz. Zrobimy to szybciutko. O, tam już są pierwsze zjadki, nie zjadki. Chodźmy ich zaatakujmy. Może nie będzie aż tak tragicznie. Żeby nie było, że ja tylko domki buduję i nic więcej. Dobra. Innego pana mniej. Czekajcie, bo tu creeper jest. Co ja zrobiłem teraz najlepszego? Ty nie żyjesz. I prawie nie żyjesz. No, ile jeszcze? Dobra, nie żyjesz. Okej, ale teraz miałem troszeczkę, serce mnie biło. Serce mnie troszeczkę zabiło teraz, no ale trudno. Czekajcie, trzeba się położyć spać, tylko nie wiem, czy mi pozwoli. Pozwoli, okej, dobra. To jesteśmy uratowani. Teraz. Idziemy przeatakować. Szybko, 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 szybko. Dawaj, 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 dawaj. Masz przewagę, masz przewagę, dobra. No. Ej, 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 młody, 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 ej, dobra, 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 dobra. Nie szarżuj tak. Dobra, mamy wszystko. Wrzucimy sobie to do przepalania. Mamy 8. level. To nie jest źle.
To sobie wrócimy do przepalania. Teraz tak, drewno. Okej, na razie mamy tyle. Nie jest to źle, mamy już pełne kół. Dobra, trudno się mówi. Kończymy dach. Jak skończymy dach, to potem się bierzemy jakby za co? Za podłogę, nie za podłogę, za jeszcze dół, bo jeszcze dół trzeba ogarnąć. No, kurde. To się potem... Ale miałem teraz szczęście. Tylko mi domek trochę rozwalił. Ale miałem ogólnie szczęście teraz. Bo jakbym zginął, to byłaby trochę lipa. Jakbym zginął. Ale węgiel mamy. Trzeba się cieszyć. Tu Enderman lata. Na razie go nie będę zaczepiał. Tylko mi trochę domek zniszczyło, no. Dobra, naprawimy to szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, okej. Nie tak. Picobello. Czekajcie, czy ja tu nie mam żadnych gości? Raczej nie, dobra. Gościu. Denerwujesz mnie. Bo on tyle zabiera? Orzesz w dupę mordę jeża. No. Ej, no. To jest niesprawiedliwe, widzowie.